Dzień dobry, dzień dobry! A dzisiaj znowu gramy w gry. Dzisiaj już kolejny odcineczek. Weźmy sobie rzeczy. Widzowie, wiecie co to Mbappe, Mbappe, M. No, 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 no. Co? No jak to tu nie można? Przecież on ewidentnie wszedł do klimatyzacji. Widzowie, wiecie co? My sobie weźmy pistolet. Piu, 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 piu. Musimy sobie przeładować. Nie. Widzowie, w ile strzałów? Czy wy osiem? Widzowie, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Równo w ósm. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Tata, gdzie ty jesteś? Goni mnie! Ja jadę szybko na stację. Ja jadę na, na stację. Nie zdążysz już do donatów. Nie. Zdążysz. Widzowie, zbliża się tu Lamborghini. Gdzie jesteś? Nie, widzę. Jadę. Widzę go. Jadę szybko za nim, tylko on ma lampo. Pojechał raczej w lewo.
Nie mogę teraz. Szybko za nim. Wiem, wiem, my mamy lepsze auto, ale on się nie poddaje. Ej, on jedzie szybciej od nas wręcz. Nie pozwolimy na to. Nie pozwolimy. Dobra, jedziemy. Dobra, tata, po ciężarówkę. Ty, ja, ty czy ja kierujemy? Mam złodzieja! Ile, ile dostałeś za niego nagrodę? No wsiadaj. No do ciężarówki. Widzowie, będziemy jechać ciężarówką. N, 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 Tata, gdzie jesteś? Siadaj na działko. Jesteś? Czekaj, ja wiem, gdzie my musimy dojechać. Przez wodę. Szkoda, że to jest takie wolne. Nie, my musimy aż tak daleko? My nie musimy do Nonatów, tylko jeszcze dalej? Dobra, włączmy sygnał. Strzelaj! Strzelaj! My musimy na lotnisko dojechać. Nie, nie na lotnisko. To gdzie my musimy? Co? O nie, nie, nie. Nie tak. Ognia! No gdzie my? Ja, którędy się wychodzi? Którędy, tata?
Strzelaj! No tata! No był tam! No jak to nie? Jak tam? Wszystko się... Nie zdążymy. Nie, bo ja nie umiem tam prosto. A jak się tym nie da totalnie jeździć? No strzelaj! Widzowie, widzowie, siadaj do auta i zbieraj money. Albo strzelaj do niego, tata lepiej... Uff. Rabo... Ty już nie rabujesz? Czemu? A ile masz pieniędzy za tą ciężarówkę? Co? Ile masz? Za ciężarówkę? Widzowie, gdzie jedzie? Widzowie, teraz bierzemy sobie... Wsiadaj do mojego Tesli! Szybko jedziemy, pyk. Dokąd, widzowie? Oj, źle, źle. Dobra, tu. Widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pik. Pięknie. Widzowie. O, pięknie, lekko boczkiem tu było. Lekko boczkiem. Szybko. Yy, lekko. Widzowie. Drifcik!
Widzowie, ja chcę złapać jakiegoś przestępcę. Chcę mieć pościg ciekawy. Nie no, zmieniamy auto, tym się nie da jeździć. Nie możemy. Za trzydzieści sekund, widzowie! A... Nikola Tesla! Jedziemy, jedziemy, jedziemy pięknie, szybciutko. Jakby teraz był pościg, to by było tak źle. Lekko baczkę. Tata, strzelają! Widzowie, będziemy pilnować. Nie no, więzienia się nie opłaca. Przecież tu nie ma nawet więzienia. Nie no, ej. Opłaca? O nie. Nie no, jedziemy ten. Widzowie, jedziemy szybciutko. Co? Nie ma nic. No to będą jechali tam najpewniej. No to musimy niestety do terrorystów jechać. Dobra, pięknie. Szybko jedziemy, V, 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 V. Tata, gdzie? Jedź do tych, tego domku, bo ktoś na nie rozpoczął napad. Co? Szybko! Widzowie! Szybko jedziemy. To no jedź szybko tam, bo no, to jest bardzo fajne. Tam jest ciężko przetrwać, nawet złodziejom. A co nawet policjantom, a co dopiero złodziejom. Myślę, że będzie w wulkanu! Szybko. Widzowie, szybciej musimy mieć. Szybko, widzowie. Dobra, widzowie, bołta sobie weźmy. No, tak tego. No moje... Widzowie, pomocy! Widzowie, my się boimy być na tej platformie wiertniczej. Tylko... Dobra, z karabinkiem, tak. Z karabinkiem SWAT Teama czuję się raz. Kto wie, gdzie on jest? Widzowie!
Gdzie on jest? Widzowie, trzydzieści dwie sekundy. Ile za niego dostaliśmy, widzowie? Widzowie, musimy stąd szybko iść. To zaraz wybuchnie wszystko. Szybko, szybko. Tam jest motorówka, szybko tam musimy dopłynąć. Szybko, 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 szybko musimy tam dopłynąć. Szybko. Wszystko. Co? Jak my musieliśmy być daleko? Nic nie widać tu. Widzowie, subskrybujcie!